Uuu, a co to tak straszy? Moi drodzy, to tylko moja mordka. Witam was bardzo serdecznie, z tej strony Krzyzowski i witam was na Wandalisku. Moi drodzy, powtarzam się, ale tak, jestem niezwykle podekscytowany tym, że udało mi się wreszcie odpalić Lumixa G7 na moim OBS-ie. I od teraz streamy, a także filmy pogadankowe będą właśnie prezentować się w ten sposób, czyli będę do was mówił prosto do kamery, jako że jestem prezenterem niezwykle wyszukanej klasy, no to cóż, będę po prostu wam przedstawiał różne opinie na dane dziedziny, tematy, zarówno i gamingowe, jak i filmowe, no ale popkulturowe przede wszystkim. Stało się światło. <laughs> A wraz z nim chciałbym ogłosić, iż 19 października w sobotę odbędzie się premiera nowego utworu muzycznego The King is I. I pojawi się on we wszelakich serwisach streamingowych, także zapraszam do odsłuchu. Myślę, że naprawdę warto, warto sprawdzić ten utwór, ponieważ jest to kolejny rozdział serii Vintage. Moi drodzy, coś niesamowitego. Zresztą sami zobaczycie. Kolejnego dnia w niedzielę zamykają się bramki konkursowe, także macie czas do wysyłania swoich prac właśnie do tego terminu. Później nie akceptujemy już żadnej pracy, a wyniki no prawdopodobnie ogłosimy w 25, ponieważ 25 jest premiera Call of Duty Black Ops 6. I tym sposobem otwieramy kolejny dzień w naszym kalendarzu na kolejne właśnie streamingi. Czyli od teraz, właśnie od premiery Call of Duty Black Ops 6, będziemy streamować od poniedziałku do piątku. Pasuje? Mi tak. <laughs> Z tą jakością to ja mogę po prostu frunąć prosto w gwiazdy, moi drodzy. Tyle ode mnie, trzymajcie się na razie, strzała.